Need for Speed Underground 2 to już ósma odsłona popularnej serii wyścigowej studia eGames. Cała fabuła została opowiedziana w formie komiksu, z którego dowiadujemy się, że nasz główny bohater był niepokonany w Olympic City. Jednemu z kierowców udało się ciebie zlikwidować, tym samym twoim głównym celem staje się oczywiście zemsta. Wraz z czasem, kupując i tuningując swoje maszyny, pniemy się coraz wyżej.
Do dyspozycji mamy 26 sportowych samochodów oraz 3 SUV-y. Rozbudowany został tuning samochodów. Modyfikacje obejmują zarówno silnik, jak i wygląd. Nawet miłośnicy hardkorowego tuningu będą zachwyceni, gdyż można pobawić się przełożeniami skrzyni, a także mapą silnika. Z wyglądu wizualnego możemy zaś zmienić nawet wygląd liczników. Każdy rodzaj modyfikacji został przydzielony do innego sklepu.
Świat został podzielony na 5 dzielnic, w których możemy się ścigać w takich konkurencjach jak Drift, Drag, Sprint, Tor, Street Extreme i kończący poziom URL. Nowością było wprowadzenie do rozgrywki jazdy dowolnej, w której możemy się ścigać z innymi kierowcami dziko hulającymi po ulicach miasta.
Yo, you must be loving it. Fine, that's fine. I'll be waiting my turn.
Sama rozgrywka jest czysto arcade'owa. Nie znajdziemy tu zaawansowanego modelu zniszczeń, z wyjątkiem rozbijania się szyby. Mechanika gry jest prosta. Poziom hard mało różni się od średniego, jednak na najprostszym możemy przejść grę jednym samochodem. Niestety auta cywilne mało różnią się od pudełek z zapałkami. Gra skręca się dopiero wtedy, gdy włączymy ją na najwyższych detalach. Pojawiają się wtedy ponętne kobiety o kwadratowych kształtach, które oznajmiają nam, kiedy wystartować. Poza tym ujrzymy neony pod zderzakami.
Całą rozgrywkę dopełnia świetnie dobrana ścieżka dźwiękowa, w której znajdziemy utwory rocka i hip-hopu. Stwarza to niepowtarzalny klimat. Twórcy gry również postarali się o realistyczne dźwięki samochodów.
W 2004 roku grafika zapierała dech w piersiach. Modele samochodów wyglądają bardzo imponująco, również otoczenie jest przyzwoicie wykonane. Niestety, gdy stoimy w miejscu, rzadko się to zdarza, droga staje się spikselowana.
Jeżeli lubisz serię Szybcy i Wściekli, kręci cię ryk sportowych samochodów i nie zraża cię stara grafika, ta gra jest dla ciebie.